Uratuj Zatokę! Naciśnij przycisk krzyżyk, aby rozpocząć. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Właśnie dzwonił kapitan Turbot. Próbował naprawić latarnię morską, ale żarówka, której chciał użyć, wpadła do oceanu. Bez latarni statki w zatoce nie będą widziały skał. Psi Patrol na ratunek! Zuma może zanurkować pod wodę, by odnaleźć żarówkę. Odda ją potem Chase'owi. Chase wejdzie na latarnię przy pomocy przyssawek i odda żarówkę kapitanowi Turbotowi. Rubble użyje koparki, by oczyścić drogę dla Zumy. Zuma pomoże Chase'owi przedostać się przez wodę aż do latarni. Okej, Psi Patrolu, uratujmy sytuację, ułatwimy nawigację. <laughs> Zuma! Super szpieg Chase! Rubble! Zuma! Musimy odzyskać żarówkę, która wpadła kapitanowi Turbotowi do wody i przynieść ją z powrotem do latarni. Pomóż Zumie zanurkować i odzyskać żarówkę. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Tak jest! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Zebrano kolejne psie przekąski.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Dalej! Musimy znaleźć żarówkę i oddać ją kapitanowi Turbotowi. Wybierz psią umiejętność, na miejsca, gotowi, start! Pomóż Zumie pływać. Udało się. Uważaj na ryby i wodorosty. Płynięcie w nie spowolni Zumę. Wykorzystaj prądy wodne. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Perfekcyjnie! Dobra robota! Kamienie blokują przejście przez most. Rubble pomoże je przesunąć swoją koparką. Wybierz psią umiejętność. Dobrze! Teraz możemy kontynuować. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz odpowiedzi. Tak jest! Zebrano kolejne psie przekąski. Zuma odnalazła żarówkę w wodach zatoki. Czas na super szpiega Chase'a. Pomóż mu wspiąć się na latarnię przy pomocy przyssawek i oddać żarówkę kapitanowi Turbotowi. Super szpieg Chase. Chodźmy dalej. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Kapitan Turbot czeka na szczycie latarni morskiej. Musimy mu zanieść tę żarówkę. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Musimy przedostać się przez tę wodę. Zuma może użyć swojego poduszkowca. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Super szpieg Chase może tędy przejść. Aby pokonać przepaść, musi wystrzelić linę ze swojego plecaka. Aby użyć liny, super szpieg... Świetnie! Super szpieg Chase użył swojej liny. Ruszajmy dalej. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Dotarliśmy do latarni. Super szpieg Chase może teraz zacząć wspinaczkę na jej szczyt. Musimy wejść na szczyt latarni morskiej i dać żarówkę kapitanowi Turbotowi. Super szpieg Chase może się wspiąć przy pomocy swoich przyssawek. Pomóż Chase'owi. Dobrze! Chase rozpoczął wspinaczkę. Pomóż mu wspiąć się na latarnię i dać żarówkę kapitanowi Turbotowi. Aby pomóc Chase'owi poruszać się po ścianie, użyj lewego drążka. Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk krzyżyk.
W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Świetnie! Teraz wejdź na sam szczyt latarni i daj żarówkę kapitanowi Turbotowi. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Złoty odcisk łapy. Masz go! Której psiej umiejętności udało ci się? Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk krzyżyk. Zebrano wszystko. Perfekcyjnie! Latarnia naprawiona. Teraz statki mogą bezpiecznie poruszać się po zatoce. Dobra robota, psi patrolu! Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać platynową psią przekąskę. Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.